Jeśli podoba Ci się Tchnienie Grozy, możesz je wesprzeć na w w w kropka tchnienie grozy kropka p l. Wkraczasz w przestrzeń między wymiarami, gdzie lęk nabiera kształtu, a groza rozbrzmiewa nieskończonym echem. Podróżujesz do niezwykłego miejsca, gdzie granice wyznacza jedynie wyobraźnia. Przygotuj się na Tchnienie Grozy. Ludwig Tieck, Jasnowłosy Eckbert. Część druga. Nie słuchałam zbyt uważnie tego, co mówiła, byłam bowiem nader żywego usposobienia. Jej słowa przypomniały mi się dopiero w nocy, ale żadną miarą nie mogłam pojąć, jakie właściwie było ich znaczenie. Jęłam rozważać dokładnie każde z nich, a że wiele naczytałam się o rozmaitych bogactwach, przyszło mi w końcu do głowy, iż perły i szlachetne kamienie mogą być bardzo cenne. Myśl ta nabierała coraz wyraźniejszych zarysów. Ale co staruszka chciała powiedzieć, mówiąc o właściwej drodze? Wciąż jeszcze nie mogłam zrozumieć znaczenia jej słów. Miałam już czternaście lata. Całe nieszczęście człowieka polega na tym, że otrzymuje rozum tylko po to, aby utracić niewinność swej duszy. Otóż zrozumiałam wówczas nareszcie, że leży to całkowicie w mojej mocy, by pod nieobecność staruszki zabrać ptaka wraz z kosztownościami i ruszyć w świat, o którym tyle czytałam. Może też nadarzy mi się wtedy sposobność spotkania pięknego rycerza, który wciąż jeszcze zaprzątał moją wyobraźnię. Zrazu myśl ta nie różniła się niczym od innych myśli, ale kiedy siedziałam przy kołowrotku, wracała wciąż wbrew mej woli i tak się w niej zatapiałam, że widziałam już siebie obwieszoną wspaniałymi klejnotami w otoczeniu książąt i rycerzy. Po chwilach takiego zapamiętania popadałam w wielkie przygnębienie, bo gdy się ocknęłam, znajdowałam się w maleńkiej izdebce. Staruszka zaś nie troszczyła się o mnie, bylebym tylko wypełniała swe powinności.
Pewnego dnia moja gospodyni wyruszyła znów z domu, zapowiadając, że tym razem nieobecność jej potrwa dłużej niż zwykle, że więc winnam na wszystko mieć pilne baczenie i dbać o to, by czas mi się zbytnio nie dłużył. Pożegnałam ją z dziwnym jakimś smutkiem. Przeczuwałam bowiem, że nigdy już jej nie zobaczę. Długo patrzyłam jej śladem, sama nie wiedząc, jaka jest przyczyna mego niepokoju. Wyglądało na to, że mój późniejszy zamiar był już blisko, tylko ja nie byłam tego jeszcze w pełni świadoma. Nigdy przedtem nie troszczyłam się o psa i ptaka z taką wielką sumiennością. Zajmowały one w moim sercu więcej miejsca niż zwykle. Minęło już parę dni od odejścia staruszki, gdy pewnego ranka zbudziłam się z mocnym postanowieniem, że wraz z ptakiem opuszczę chatkę i ruszę na poszukiwanie nieznanego świata. Smutno i nieswojo było mi na duszy. Coraz to ogarniała mnie ochota do pozostania, ale sama myśl o tym budziła moją niechęć. Toczyła się we mnie jakaś dziwna walka, jakby spór dwóch sił wrogich sobie nawzajem. W jednej chwili cicha samotność wydawała mi się tak przyjemną i zaraz potem zachwycało mnie wyobrażenie nowego świata z całą jego cudowną różnorodnością. Wciąż nie wiedziałam, co mam ze sobą począć. Pies obskakiwał mnie bezustannie, blask słońca lśnił wesoło na polach, brzozy migotały zielonymi listkami. Czułam się tak, jakbym miała coś bardzo pilnego do zrobienia. Chwyciłam pieska, uwiązałam go w izbie, po czym wzięłam pod pachę klatkę z ptaszkiem. Pies wiercił się i skomlał, oburzony tym niezwykłym traktowaniem. Patrzył na mnie błagalnym wzrokiem, ja jednak bałam się zabrać go ze sobą. Zabrałam jeszcze jedno naczynie wypełnione drogimi kamieniami, resztę zostawiłam. Ptak w osobliwy sposób odwracał główkę, kiedy z klatką pod pachą przestępowałam próg chaty. Pies rwał się, żeby pobiec za mną, musiał jednak pozostać. Pragnąc ominąć drogę ku dzikim skałom, udałam się w przeciwnym kierunku. Pies nie przestawał szczekać i skomlić, co poruszało mnie do głębi. Ptak parę razy próbował zaśpiewać, ale kołysanie klatki widać mu w tym przeszkadzało. W miarę jak oddalałam się od chatki, słyszałam szczekanie coraz słabiej, aż wreszcie całkiem ucichło. Rozpłakałam się i omal nie zawróciłam. Jednak żądza zobaczenia czegoś nowego pchała mnie naprzód.
Kiedy minęłam góry i rozliczne lasy, zapadł wieczór i musiałam zatrzymać się w jakiejś wiosce. Czułam się okropnie nieswojo, wchodząc do szynku. Wskazano mi tam izdebkę i łóżko i przespałam noc całkiem spokojnie, tyle że śniła mi się staruszka, która mi groziła. Moja wędrówka przebiegała dość jednostajnie, ale im dłużej szłam, tym większy niepokój budziło we mnie wspomnienie o staruszce i małym piesku. Myślałam o tym, że biedak zdechnie, pewnie z głodu, bez mej pomocy, zaś idąc przez las często się bałam, że za chwilę spotkam staruszkę. Wśród łez i westchnień szłam dalej i dalej. Ilekroć zatrzymywałam się, by odpocząć i stawiałam klatkę na ziemi, ptaszek zaczynał śpiewać swoją cudowną piosenkę, ja zaś przypominałam sobie wtedy śliczną okolicę, którą opuściłam. Jakże łatwo człowiek zapomina. W owych chwilach bowiem wydawało mi się, że moja pierwsza wyprawa z lat dziecięcych nie była tak smutna jak ta późniejsza. Marzyłam o tym, by wrócić do ówczesnego mego położenia. Sprzedawszy kilka szlachetnych kamieni, po wielu dniach wędrowania dotarłam do jakiejś wioski. Już u samego wejścia doznałam dziwnego uczucia. Przestraszyłam się, nie wiedząc właściwie dlaczego. Wkrótce jednak wszystko zrozumiałam. Znalazłam się bowiem w wiosce, w której się urodziłam. Jakaż to była dla mnie niespodzianka. Łzy jęły mi spływać po policzkach z radości i na skutek tysiąca osobliwych wspomnień. Wiele się tam zmieniło. Pobudowano nowe domy, inne zaś, które wówczas dopiero wznoszono, popadły w ruinę. Trafiłam też na pogorzeliska. Wszystko było jakby mniejsze i ciaśniejsze niż się spodziewałam. Cieszyłam się niezmiernie, że po tylu latach zobaczę znowu moich rodziców. Odnalazłam małą chatkę, znajomy próg. Klamka u drzwi była ta sama, co wtedy. Zdawało mi się, że nie dalej jak wczoraj zamknęłam je za sobą. Serce biło mi jak szalone. Pchnęłam drzwi gwałtownie, ale w izbie zastałam całkiem obce twarze, wpatrujące się we mnie. Zapytałam o pasterza Marcina, na co mi odpowiedziano, że on i jego żona zmarli przed trzema laty. Czym prędzej wybiegłam z izby i głośno płacząc, opuściłam wioskę. Tak pięknie sobie wyobrażałam, jak ich zadziwię moim bogactwem, zrządzeniem niezwykłego przypadku to, czym w dzieciństwie zawsze tylko marzyłam, ziściło się, teraz zaś wszystko okazało się daremne. Oni nie mogli się już cieszyć wraz ze mną i moje najgorętsze nadzieje zostały na wieki stracone.
W pewnym uroczym miasteczku wynajęłam sobie mały domek z ogródkiem i przyjęłam służącą. Świat nie wydawał mi się wprawdzie tak wspaniały, jak przypuszczałam, ale zapominając coraz bardziej o staruszce i dziwnym miejscu pobytu, żyłam sobie całkiem zadowolona. Ptaszek dawno już przestał śpiewać. Niemałe więc było moje przerażenie, kiedy pewnej nocy odezwał się znowu, ale słowami innej zupełnie piosenki. Oto jak ona brzmiała. Leśne ustronie, w brzózek osłonie, wciąż na mnie czekaj, gdyż tęsknię z daleka. O utracone, leśne ustronie. Przez całą noc nie mogłam zasnąć. Wszystko znów mi się przypomniało i wyraźniej niż kiedykolwiek czułam, że postępowanie moje nie było właściwe. Wstając z łóżka, doznawałam wręcz przykrości na widok ptaszka. On zaś stale wpatrywał się we mnie i obecność jego napawała mnie lękiem. Nie przestawał przy tym śpiewać swej piosenki, a czynił to głośniej i bardziej dźwięcznie niż zazwyczaj. Im dłużej mu się przyglądałam, tym większy ogarniał mnie niepokój. Otworzyłam wreszcie klatkę, wsunęłam rękę do środka, chwyciłam ptaszka i z całych sił ścisnęłam palcami jego gardziołko. Spojrzał na mnie błagalnie, ale kiedy go puściłam, już nie żył. Pogrzebałam go w ogródku. Teraz z kolei opadł mnie lęk przed służącą. Wspominając własne postępki, bałam się, że gotowa mnie ona kiedy ograbić, a może nawet i zamordować. Od dawna już znałam pewnego młodego rycerza, który ogromnie mi się podobał. Oddałam mu więc swą rękę i na tym, zacny panie, historia moja się kończy. <laughs> Jaka szkoda, żeś jej wtedy nie widział, wykrzyknął Eckbert z zapałem. W całym blasku młodości i urody, ileż niewysłowionego uroku nadało jej wzrastanie w odosobnieniu. Wydawała mi się istnym cudem i pokochałem ją nad wszelką miarę. Nie posiadałem żadnego majątku, jej miłości zawdzięczam obecny dostatek. Zamieszkaliśmy tutaj i od tej pory ani przez chwilę nie żałowaliśmy naszego związku. Na tych pogwarkach, wtrąciła Berta, zasiedzieliśmy się głęboko w noc. Czas już udać się na spoczynek. Wstała, by przejść do swej sypialni. Walter, całując ją w rękę, życzył jej dobrej nocy, po czym rzekł. Szlachetna pani, dzięki za wszystko. Teraz mogę was sobie wyobrazić w towarzystwie niezwykłego ptaka, karmiącą małego słomianka. Walter udał się również na spoczynek. Jedynie Eckbert chodził wciąż niespokojnie tam i sam po komnacie.
Czyż człowiek nie jest głupcem? Przemówił wreszcie. Najpierw sam nakłaniam żonę, by opowiedziała swoją historię i zaraz potem żałuję okazanego przyjacielowi zaufania. Czy on go nie nadużyje? Czy nie rozgłosi tej historii? Czy nie ulegnie, bo taka już jest ludzka natura grzesznej żądzy posiadania naszych szlachetnych kamieni? Czy nie zacznie snuć w związku z tym jakichś planów? Czy nie użyje podstępu? Zastanowiło go, że Walter pożegnał się z nim tak serdecznie, jakby po tych poufnych zwierzeniach naturalną koleją rzeczy uczynić powinien. Kiedy dusza raz już nastroi się na ton podejrzliwości, będzie się w każdej drobnostce dopatrywać potwierdzenia swych urojeń. Zaraz potem Eckbert jął sobie wyrzucać niegodny brak zaufania do zacnego przyjaciela, ale żadną miarą nie mógł odwrócić toku uporczywych myśli. Przez całą noc zmagał się z nimi i oka prawie nie zmrużył. Berta poczuła się niezdrowa i nazajutrz nie zjawiła się na śniadaniu. Walter nie przejął się tym zbytnio i pożegnał pana zamku dość obojętnie. Eckbert nie mógł zrozumieć jego zachowania. Poszedł odwiedzić swą małżonkę. Leżała w gorączce i oświadczyła, że to nocne opowiadanie musiało wywołać w niej tak silne napięcie. Od tego wieczora Walter rzadko odwiedzał zamek przyjaciela, a jeśli już złożył mu wizytę, to żegnał się zaraz, wymieniwszy z gospodarzem parę nic nieznaczących słów. Eckbert czuł się tym stanem rzeczy udręczony do ostateczności. Nie zdradzał się z tym wprawdzie ani przed Bertą, ani przed Walterem, ale jego wewnętrzny niepokój rzucał się każdemu w oczy. Choroba Berty rozwijała się w sposób coraz bardziej zagadkowy. Lekarz żywił poważne obawy. Rumieniec znikł bowiem z jej policzków, a oczy płonęły coraz większym ogniem. Pewnego ranka, odprawiwszy sługi, kazała wezwać małżonka do swego łoża. Drogi mój mężu, przemówiła, muszę ci coś wyznać, co omal o pomieszanie zmysłów mnie znów nie przyprawiło, a całkiem zrujnowało mi zdrowie, choć na pozór może się wydawać nic nieznaczącą drobnostką. Jak ci wiadomo, ilekroć opowiadałam o mym dzieciństwie, nie mogłam sobie nigdy przypomnieć imienia małego pieska, z którym tak długo przystawałam. Otóż owego wieczoru Walter, żegnając się, powiedział do mnie nagle: mogę sobie panią wyobrazić karmiącą małego słomianka.
Byłżeby to przypadek? Czy odgadł imię pieska, czy też znał je i wymienił umyślnie? Co może łączyć tego człowieka z moim losem? Walczę wciąż ze sobą, próbując uwierzyć, że to dziwne zdarzenie sama sobie uroiłam. Ale to rzecz pewna, aż nadto pewna. Ogarnęło mnie szalone przerażenie, kiedy obcy człowiek w ten sposób przyszedł z pomocą mej pamięci. I cóż ty na to, Egbercie? Egbert spojrzał na cierpiącą małżonkę z głębokim uczuciem. Milczał, zadumany, po chwili wyrzekł parę pocieszających słów i opuścił sypialnię Berty. W jednej z odległych komnat jął chodzić tam i z powrotem, gnany szalonym niepokojem. Od wielu lat miał w Walterze jedynego towarzysza i oto stał się on jedynym na świecie człowiekiem, którego istnienie było dlań zawadą i udręką. Zdawało mu się, że przyniosłoby mu ulgę i zadowolenie, gdyby ta właśnie istota została usunięta z jego drogi. Wziął kuszę, by rozerwać się trochę polowaniem. Był mroźny i wietrzny dzień zimowy. Śnieg grubą powłoką pokrywał góry i uginał gałęzie drzew. Egbert krążył po okolicy. Pot wystąpił mu na czoło, zwierzyny nie było ani śladu, co pogarszało jeszcze jego zły humor. Nagle spostrzegł, że coś się w oddali porusza. Był to Walter, który zbierał mech porastający drzewa. Nieświadom tego, co czyni, Egbert złożył się. Walter odwrócił głowę i pogroził mu niemym gestem, ale bełt został już wypuszczony i nieszczęsny runął na ziemię. Egbert poczuł się wyzwolony i uspokojony, a jednak jakiś lęk gnał go z powrotem do zamku. Miał przed sobą spory kawałek drogi, gdyż zapędził się dość daleko w głąb lasu. Dotarł na zamek już po śmierci Berty. W ostatnich chwilach wciąż mówiła o Walterze i staruszce. Egbert żył potem przez długi czas w zupełnym osamotnieniu. I dawniej popadał często w melancholijny nastrój, niepokoiły go bowiem dziwne dzieje małżonki i lękał się nieszczęśliwego wypadku, jaki mogłyby one za sobą pociągnąć. Teraz jednak był już całkiem z samym sobą skłócony. Zabójstwo przyjaciela stawało mu wciąż przed oczami. Żył wśród nieustannych wyrzutów sumienia. Dla rozrywki bywał od czasu do czasu w pobliskim dużym mieście, gdzie brał udział w zebraniach towarzyskich i ucztach. Pragnął, by jakiś nowy przyjaciel wypełnił pustkę w jego duszy, lecz na wspomnienie Waltera myśl o znalezieniu przyjaciela budziła w nim lęk. Był bowiem przekonany, że każdy przyjaciel może mu przynieść jedynie nieszczęście.
Tyle czasu przeżył w błogim spokoju z Bertą, niemało lat cieszył się przyjaźnią Waltera, kiedy więc oboje tak nagle zniknęli. Własne życie wydawało się Egbertowi chwilami bardziej podobne do dziwacznej bajki niż do prawdziwego ludzkiego losu. Młody rycerz Hugo zbliżył się do cichego, zgnębionego Egberta, okazując mu, jak się zdawało, szczerą sympatię. Egbert poczuł się nią w cudowny sposób zaskoczony i tym skwapliwiej przyjaźni rycerza wyszedł naprzeciw, że zupełnie się jej nie spodziewał. Obaj wiele czasu zaczęli spędzać razem. Obcy darzył Egberta wszelkimi możliwymi względami. Jeden nie odbywał nigdy konnej przejażdżki bez drugiego. Spotykali się na wszystkich przyjęciach. Słowem, sprawiali wrażenie nierozłącznych. Egbert miewał jedynie krótkie chwile radości, czuł bowiem wyraźnie, że Hugo lubi go tylko przez pomyłkę. Nie zna go wcale, nie słyszał jego historii i Egberta ogarnęła znowu dawna potrzeba zwierzenia się tamtemu ze wszystkiego, by zyskać pewność, że jest on naprawdę jego przyjacielem. Powstrzymywały go jednak wątpliwości i lęk, że Hugo się od niego odwróci. Chwilami był tak przekonany o własnej niegodziwości, że nie wierzył, by ktokolwiek oprócz całkiem obcych ludzi mógł żywić dlań szacunek. Nie zdołał jednak zapanować nad swym pragnieniem. Podczas jednej ze wspólnych konnych przejażdżek wyjawił przyjacielowi całą swą historię, po czym zapytał go, czy może odczuwać miłość do mordercy. Hugo był wzruszony i starał się go pocieszyć. Egbert z lekkim sercem pokłusował z powrotem do miasta. Wisiało nad nim widać jakieś przekleństwo, bowiem każda chwila zwierzeń rodziła w jego duszy podejrzliwość i teraz ledwie przekroczyli próg sali. W blasku licznych świec wyraz twarzy przyjaciela przestał mu się podobać. Wydało mu się, że Hugo uśmiecha się złośliwie, że do niego odzywa się rzadko, natomiast rozprawia wciąż z innymi, na niego nie zwracając wcale uwagi. Wśród znajomych znajdował się pewien stary rycerz, który zawsze jawnie występował jako przeciwnik Egberta i w niemiły sposób zasięgał wiadomości o majątku jego i jego żony. Hugo przysiadł się właśnie do niego i obaj przez dłuższy czas szeptali ze sobą, wskazując na Egberta.
Ten znalazł w tym potwierdzenie swych podejrzeń. Sądził, że sam się zdradził i opanowała go straszliwa wściekłość. Wpatrując się wciąż w rozmawiających, ujrzał nagle twarz Waltera, jego miny, całą jego tak dobrze mu znaną postać. Nie odwracając wzroku, upewniał się coraz bardziej, że nikt inny, tylko Walter szepcze o czymś ze starcem. Jego przerażenie nie miało granic. Jak oszalały, wybiegł z sali, tej samej jeszcze nocy opuścił miasto i okrężnymi drogami wrócił na swój zamek. Niby duch niespokojny miotał się po wszystkich komnatach. Żadna trzeźwa myśl nie miała do niego dostępu. Coraz potworniejsze rojenia snuły mu się po głowie. Żadną miarą nie mógł zasnąć. Chwilami sądził, że popadł w obłęd i że wszystko to jest jedynie wytworem jego chorego umysłu. Kiedy zaś przypominał sobie rysy twarzy Waltera, stawał znów przed coraz bardziej niepojętą zagadką. Postanowił wybrać się w podróż, by uporządkować ostatnie wrażenia. Myśli o przyjaźni, o potrzebie towarzystwa wyrzekł się na zawsze. Ruszył w świat, nie wytyczając sobie żadnej określonej drogi. Mało też zwracał uwagi na mijane okolice. Po kilku dniach jazdy wyciągniętym kłusem spostrzegł nagle, że zabłądził w plątaninie górskich ścieżek, z której nie było widać żadnego wyjścia. Spotkał wreszcie starego wieśniaka i ten wskazał mu dopiero drogę biegnącą mimo wodospadu. Eckbert chciał starcowi podziękować i wręczyć mu parę groszy, on jednak zapłaty nie przyjął. I na to wszystko powiedział do siebie Eckbert: mógłbym sobie przecież i tym razem wmówić, że ów wieśniak to nikt inny, tylko Walter. Tu odwrócił się i ujrzał nie kogo innego, tylko Waltera. Spiął konia ostrogami i dobywając z niego ostatnich sił, popędził przez łąki i bory, aż zwierzę padło pod nim ze zmęczenia. Nie troszcząc się o nie, ruszył w dalszą drogę piechotą. Pogrążony w zadumie wdrapał się na jakieś wzgórze i nagle wydało mu się, że słyszy gdzieś blisko wesołe szczekanie, szelest brzozowych listków, a także pieśń o cudownym brzmieniu. Leśne ustronie, znów we mnie płonie radość bez bólu i troski, boś znów jest blisko, o wymarzone leśne ustronie. Wówczas świadomość opuściła Eckberta, zmysły mu się pomieszały. Nie mógł żadną miarą wyplątać się z tej zagadki. Czy teraz śni, czy też dawniej śnił o żonie imieniem Berta? Rzeczy najdziwniejsze plątały mu się ze zwykłymi. Świat wokół niego był zaczarowany. On sam zaś nie potrafił już zdobyć się ani na jakąkolwiek myśl, ani na wspomnienie.
Zgarbiona starucha, opierając się na kosturze i kaszląc, wspinała się po zboczu wzgórza. Czy przynosisz mi mego ptaka, moje perły, mego psa? Krzyczała do niego z daleka. Widzisz, krzywda sama sobie karę wymierza. Nie kto inny, tylko ja byłam twoim przyjacielem Walterem i Hugonem. O wielki Boże, szepnął Egbert do siebie. W jak strasznej samotności spędziłem całe życie. Berta zaś była twoją siostrą. Egbert runął na ziemię. Czemu podstępnie mnie opuściła? Jej czas próby dobiegł już końca i wszystko tak pięknie mogło się ułożyć. Berta była córką pewnego rycerza, który oddał ją pasterzowi na wychowanie. Była córką twojego ojca. Dlaczego zawsze tkwiło we mnie to straszne podejrzenie? Wykrzyknął Egbert. Ponieważ we wczesnej młodości słyszałeś, jak twój ojciec o tym opowiadał. Nie mógł wychowywać córki przy sobie przez wzgląd na żonę. Było to bowiem dziecko spłodzone z inną niewiastą. Egbert leżał na ziemi bez zmysłów i bliski śmierci. Z daleka, jak przez mgłę, słyszał głos staruszki, szczekanie psa i piosenkę, którą raz po raz powtarzał ptak. Przełożyła Emilia Bielicka. Czytał Jacek Brzezowski.